Proszę powiedzieć właśnie coś o akcji. Ona zaczęła się wczoraj, tak? I e, ile drzew od wczoraj udało Wam się posadzić? Ile zamierzacie jeszcze posadzić? Jakie szkoły biorą udział w akcji?
Akcja zaczęła się wcześniej, nie tylko wczoraj.
Tak.
Sadzonki mamy od dwudziestego czwartego lutego. Sadzenie z pracownikami zaczęliśmy dwudziestego piątego stycznia, nie lutego. E, ale oczywiście, żeby ułatwić pracę, a zarazem wyedukować młodzież, zapraszamy młodzież. Wczoraj sadziła szkoła numer dwa, dzisiaj pijarska, jutro, e, młodzież ze szkoły specjalnej i mam również poumawiane, po spodziewane są mrozy, inne szkoły. Jeśli jeszcze nie są umówione, to będą umówione przeze mnie, e, jeżeli chodzi o zapewnienie ekipy do sadzenia. Jeśli chodzi o ilości, przewidujemy posadzić około trzydziestu czterech tysięcy sadzonek, które będą posadzone na gruntach po łąkach, które należały do miasta, i również na terenach, które już są włączone w las, po to, żeby wsadzić drugie piętro, czyli wzbogacenie siedliska. Jeśli chodzi o rodzaj sadzonek, sadzimy mniej więcej wszystkiego porówno, czyli około siedmiu tysięcy modrzewi, tyleż samo sosen, lip, dębów, buków i grabów, w zależności od miejsca i od siedliska.
Mhm.